Witam Was w kolejnym odcinku z Katowic, naszej ciekawej, śmiesznej seryjki. I tak, dzisiaj sobie troszkę przed nagrywką pograłem i zbudowałem tutaj ulicę Poniatowskiego. Tutaj jest oczywiście ulica Tadeusza Kościuszki. I też tutaj poprawiłem troszkę okolice stadionu. I te tutaj Szeligiewicza. Szeligiewicza w ogóle zrobiłem jednokierunkową, bo jak potem, bo jak sobie popatrzyłem na mapy Google, to Szeligiewicza oraz ulica jeszcze Bratków jest jednokierunkowa. Tu na Bratków jest więcej zieleni, no bo właśnie na Bratków jest dużo drzew. Mm. Mm. No i co? I tutaj jest y, y, właśnie odwzorowane to, że jak tutaj mamy ulicę Szeligiewicza, to tak, to tutaj jeszcze ulica mm, Tadeusza, y, ulica Kościuszki leci tędy, właśnie torowisko jest w ulicy i mniej więcej na wysokości właśnie Szeligiewicza tor tramwajowy wyjeżdża z ulicy Kościuszki, jedzie jej ciągiem i tam dalej aż do Brynowa jedzie. No i myślę, że tak, jedzie tam właśnie mm, wzdłuż Kościuszki wydzielonym torowiskiem. E, tutaj zrobiliśmy sobie właśnie ulicę Poniatowskiego. Tu właśnie idzie ulica Generała Zajączka. Tu mamy Kilińskiego. Tu mamy ulicę Głowackiego oraz to powinna być Barbary. Mm, ogólnie ten teren jest jeszcze tutaj do poprawy. No, ale generalnie to wygląda w ten deseń. Um, jeszcze brakuje domina, kurde. No, a dziś meritum dzisiejszego odcinka to jest tamta część miasta, czyli okolice A W F-u. Tam węzeł Mikołowska trzeba będzie zrobić.
Właśnie trzeba będzie odwzorować na Mikołowską, więc ja Was zapraszam do timelapsa i jak zbuduję Mikołowską, to Wam go pokażę. To Wam ją pokażę i omówię. Ten węzeł oczywiście. No to widzimy się po timelapse.
Bad man son, son, son.
Yy, witam, witam po timelapsie. Mamy tu gotowy węzeł Murckow-Mikołowska. Dokładnie tutaj. E, no i jest on zrobiony, tam będzie, tu będzie Bry Mikołowska dalej jechała. O właśnie, bardzo dobrze jedzie. Tu będzie piękna kiedyś. Eee, I tutaj mniej więcej zrobimy Park Kościuszki. Um, tu są te takie charakterystyczne bloki z tymi piramidowymi dachami, to też odwzorowałem. Mm, tu jest stadion A W. Może nie, nie stadion, tylko ta hala sportowa z basenem dla e, wiadomo, pływaków. To jest ten basen na Mikołowskiej, ten akademicki. Tu jeszcze trzeba będzie zabudowania porobić. Tu zbudowałem jeszcze kilka kamienic wzdłuż tej ulicy. No i mniej więcej tutaj będzie przystanek Katowice Jordana. Więc ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Trzymajcie się, no i cześć.